Hej, siema wszystkim, tu kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii zagrajmy w Hearthstone Constructed. Znowu gramy naszym Priestem, niczego nie żałuję. Kontynuujemy naszą przygodę, doktora Booma wywalimy, jest to fajna karta na siódmą turę, ale no, problem jest to, że to jest siódma tura, a my chcemy mieć jakieś fajne karty w early game'ie, więc może być taka łapa, może być taka łapa. Gram przeciwko szamanowi, dość bardzo rzadko spotykana karta, klasa na Constructed. Bardzo rzadko spotykana. Mamy ładny curve. Druga tura, trzecia tura, czwarta tura, monetka Light of the Naaru. Można powiedzieć, że za 5 many stwór 3 na 5 z 3 obrażeniami, trzema obrażeniami. Uuu. Przed chwilą powiedziałem, że chcę grać z curve'em, co nie? Czemu użyłem Jestem gównem.
The damned stand ready.
Czemu ja to zrobiłem? <laughs> Ja wiem, że nagrywam dość późno, ponieważ problemy, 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 ale... Problemy z bankiem dokładnie były.
My fate is sealed.
Duża kolejka, tego typu sprawy. Ale bitch please. Dobra, zrobię coś takiego. Wymienimy się w ten sposób. Co prawda wiem, że się mniej wyleczy dzięki temu, ale w przyszłości mamy Holinowej, gdyby w jakimś cudem on się... Okej. To musi być Control Shaman, który chce dobrać sobie combo. Dobra. W takim bądź razie
My fate is sealed.
zróbmy coś takiego. Jeżeli on nas rozwali nam kultystę, trudno. Nasze stalkery dostaną buffa do życia. Jest to ok. Pamiętajmy, że on może użyć AOE. Serio dostałeś takiego znowu ten totem. Specjalnie zniszczyłem mu ten totem. Specjalnie po to zniszczyłem mu ten totem, żeby nie miał +1 do spell poweru. Fuck you, mate. Fuck you.
Embrace the void. In the light's name.
O mój Boże. To jest strasznie wredne. Dobra, w następnej turze Piloted Shredder. Ogólnie tego Control Shamana trzeba rozjebać, zanim on zrobi combo z Malygosem, tylko problem jest w tym, że nie mamy tak agresywnego deku. To jest ten problem. Dobra, definitywnie robimy tak.
Feel my face the light.
I robimy tak. Nie mogę się leczyć, więc nie mogę jej zwiększać obrażeń. Smutna buzia. Ale... No nie wiem, zobaczymy, jak się to potoczy. Elemental Destruction. Wow, przeżyła, zajebiście. Zajebiście, że przeżyła.
Okej, użył Taurisana, to mnie troszkę boli. Wiecie co? Zrobimy boomem. Zagramy booma i zabijemy jego. Zagramy z Kerem, w następnej turze mamy Ragnarosa i jest w ogóle wszystko pięknie. On nie ma many teraz, nie ma kompletnie many. Okej, dobiera więcej kart, spoko. Robi sobie overload, więc nie powinien mnie zabić. Hex, to boli. Ale z drugiej strony nie ma Hexa na Firelorda, Ragnarosa. Może ma! Nie wiemy tego. Ale 8 obrażeń i tak mu zadamy. Daj, insekt. Ancestral Knowledge umożliwi mu wystawienie Malygosza za dwie many. Za 3 many. Ancestral Knowledge, tak, za 3 many. 4 many na spele. Teraz zużywa miniony. Okej, AOE. Kolejne. Ancestral Knowledge, okej. Przynajmniej nie będzie mieć dodatkowego spell damage'a przeciwko... Uuu, dobra, nieważne. Killing Wave. Jakby mi się udało to skopiować Taftilem czy coś. Uuu, sorry mate. Ale mam Yzerę w deku. Więc leczysz się tylko 7. Bardzo dobrze, że tylko 7. Chciałem mieć na tą kartę w połączeniu z oczywiście wiadomo jaką wspaniałą kartą zwaną pa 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 pa.
In the light's name.
Zapomniałem. Auchenai. Oczywiście leczymy siebie. Oczywiście leczymy siebie. Nie chcemy, żeby nas zburstował. Plus oczywiście mamy Light Wardenkę, która jest bardzo fajną kartą. Minionem.
Mind if I roll need?
Okej, Holy Nova się przyda. No i Lava Shock. Pozbył się całkiem sporo removalu, jakby nie patrzeć. Uuu, to jest bardzo elo.
Is someone injured?
Dobierzemy sobie dwie karty. Power Shield. Coś jest bardzo interesujące.
Dobra, zabijemy ciebie. I jeszcze bym dał tobie życie. Z prostego powodu, jakim jest to, że jeżeli użyję Elemental Destruction, żeby pozbyć się mojego stołu, to on przeżyje. Znaczy, wymusi to Chow, zombie chow, ale... Wymianę z zombie chow, ale... Whatever. Na razie jest chyba okej. Chociaż wiadomo, on... O mój Boże, nie. Dobra, dalej Feral Spirit. Mam jeszcze jedną holinowę. To jest oczywiście bardzo spoko.
Is someone injured? Right away.
Ja miałem Well Chosena, o mój Boże! Kompletnie zapomniałem o tym, że on ma spell power. Kompletnie o tym zapomniałem. O mój Boże. Przecież koleś mnie wyśmieje. 5... 9... Chwila. Ile ja bym miał obrażeń? Miałbym 10 obrażeń, 13 obrażeń.
Must choose quickly.
Dostaję order bycia głównym. Ja bym go zabił. Dostaję oficjalnie order bycia głównym. I zobaczycie, on teraz wypuści całe combo i mnie ujebie. Ancestral Healing, okej. O mój Boże, zapomniałem, że ta karta ma spell damage. Ja bym po prostu rozwalił jedną holinową wszystko. <laughs> Wybaczcie mi, naprawdę wybaczcie mi. Jestem za bardzo śpiący. 6 obrażeń.
Right away. Right away.
The damned stand ready.
Ej, Ja się prawie przewinąłem w sumie. Dobra, nieważne. Zrobimy to tak. No sami tu, że go dobijamy. Nie bacząc na wszystko. Mana daj totem, to cię nie wyratuje. Ile on kart dobrał? Dalej nie ma tego komba? Czy patrzcie, ile on ma w ogóle kart wszystkich? Wiem, że on stracił dużo spalarek, żeby ustabilizować stół, ale...
Your turn to bleed!
Bez przesady. Musiał mieć mały głos na samym dole deku. Też współczucie. Ale... O, wstyd mi wrzucać to na YouTube. Tak bardzo wstyd mi wrzucać to na YouTube tą grę. To jest po prostu porażka z mojej strony. To jest niesamowita porażka. Co ja wyczyniam? Gdyby nie to, że tyle czasu siedziałem w banku, żeby płacić pieniądze, akurat zapomniałem o tym, że dzisiaj emeryci dostają emeryturę. Do jasnej cholery, czy naprawdę tyle emerytów musi przychodzić do banku po swoje pieniądze, blokując ruch normalnym ludziom? Do jasnej cholery, oni i tak niedługo umrą. Spędziłem prawie 3 godziny w tym banku. Musiałem odwołać stream, bo już mi zabrakło czasu na wszystko. Nie wrzuciłem odcinków, nie zdążyłem nagrać. Goddammit. Spodziewałem się 15 minut. Żeby pójść, wyjąć kasę i wrócić. Fuck. No dobra, trudno. 4 odcinki dziennie i tak trzeba zrobić, co nie? To jest mój czwarty na szczęście. Szkoda, że tak późno. No, prawie 21, dla mnie to dość późno. Wracając, szkoda, że tak późno, no bo do jasnej cholery, no. Nie potrafię myśleć. Okej. Zrobimy coś takiego. Boję się Shadow Word Death. Chcę dobrać dużo kart.
The damned stand ready.
Chcesz? Okej. Nie mam zamiaru się nim wychylać. Może on się bawi Avalanche Chosena. Może chce użyć Shadow Word, nie Death, tylko Pain. Co ty odpierdzielasz?
My fate is sealed.
No dobra, spoko! Nie będę czekać w takim razie. Kombo z Auchenai?
I have no time for games.
Sylvanas.
Is someone injured?
Będę tego żałować. Ile ja kart dobrałem, o mój Boże. Idę wszystkim w twarz. Nie, idę wszystkim w twarz. Zrobimy to tak.
Za bardzo się obawiam AOE jednak, więc nie wyrzucę nic więcej. Zrobię coś takiego. To było strasznie wolne i dziwne zagranie ze strony przeciwnika. Oczywiście on może się wymienić ze Shredderem i przejąć mi coś, ale to nie są aż takie duże cosie. Mamy duży stół. Podatny na AOE oczywiście, ale przecież mamy duży stół. Co on próbuje? Auchenai Circle of Healing. To by mi zabiło właściwie wszystko. Okej, koleś mnie chce przewinąć. Fuck.
My hand is too full.
Auć. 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 Musimy go zajebać jak najszybciej. Dawno nie widziałem sytuacji, w której by ktoś przewinął Priesta w ten sposób. To jest miecz obusieczny. Bardzo często. Ale jakże nie ma Pyromanty i kolejnego Circle of Healing. Znaczy, no, potrzebował Pyromanty i kolejnego Circle of Healing, żeby było fajnie. Okej, co ci to dało? Czy jest jakiś nowy gracz? Nie, bo ma Sylwankę. Może mu wydropiła po prostu. Light Bomb. Okej. Co mi przejmiesz? Okej. A teraz sobie dobierzesz karty. Son of a bitch.
My hand is too full.
Kurwa mać. Dobra. 5. Czy to był nie przypadkiem nie był discard? Nie, spalenie chyba się nie zalicza jako discard. Wyobraźcie sobie, gdyby to się zaliczało jako discard i miałbym i ten Tiny Knife dostawał buffy. 5, 7 obrażeń. Dobra, najrozsądniejszym wyjściem będzie wyrzucić Booma. Lecimy. Może mieć kolejną light bombę, bo miał pokaźny dobry kart. Shadow Word Death oczywiście. Przecież mam obrażenie na stole. I berścik w postaci Light of the Naaru. Light of the Naaru, okej.
In the light's name.
Flash Heal! Serio? Okej. Okej, then. Będziesz mieć 5 obrażeń. Wymienić po prostu tymi mniejszymi. Albo nawet nie.
Embrace the void. In the light's name.
Zrobimy tak. Pójdziemy w twarz. Hop, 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 hop. I zrobimy podobne zagranie w postaci zwiększenia jej życia, ponieważ on będzie chciał się wyleczyć. Nie chcę mu dać mu się wyleczyć, oczywiście.
Oczywiście. Nie chcemy. Dobra. Mimo że mnie bardzo mocno przewinął, mimo że prawdopodobnie ma removal na stole, wciąż ma bardzo mało życia.
I wonder.
I ciężko się tego pozbyć. Light Bomba nie zabije wszystkiego. Nie zabije nawet połowy. Inne AOE, Zauchana Circle of Healing może. Też by nie zabije wszystkiego. Zostanie mi ten maluszek.
I must consider.
Co, ale i tak by zabolało. Co ty chcesz zrobić? Shadow Madness? Holy Fire. Dużo masz tych heali. Jakaś specjalna kontra przeciwko Face Hunterom?
Injured?
Chyba tak. Chyba jakaś specjalna kontra przeciwko Face Hunterom. O, nienawidzę Face Hunterów, zabiję ich wszystkich. Nienawidzę was. 5, 8, 10, 11. 11, 13, 16. Nie. Nie dam rady. Dobra? Hop. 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 I hop. Stół wypełniony rzeczami, które i tak przeżyją. Nawet po AOE. Zniszczyłeś moje duże stwory? Trudno. Nie przejmuję się tym, mam dużo małych stworków. W sumie Midrange Priest jest naprawdę zajebisty, biorąc pod uwagę fakt, że bardzo często mamy tak deck stworzony, że mamy niesamowity potencjał na dobieranie kart. Więc nawet jeżeli mamy dużo mniejszych kart, to to nie jest problem. Here we go.
My fate is sealed.
Boom. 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 Boom! Dziękuję!
Well played.
Drugi. Drugi ze Shreddera. Aha. Ach, pięknie. I dziewiąta ranga. Musimy w przeciągu 5 dni wbić czwartą rangę, więc oczekujcie na streamach. Oczekujcie na streamach Constructed. Kolejna gra. O, czy my przegraliśmy w tym odcinku jakąś grę? W sumie chyba nie. Chyba idzie całkiem dobrze. Nie, mamy win streak, więc w tym odcinku nie mogliśmy przegrać żadnej gry. Ej, idzie dobrze. O, Uther, potrzebujemy monetki.
I will fight with honor.
Mhm, dobrze.
The light shall bring victory.
I pyromanty.
Coś takiego. Wymieńmy te dwie karty były zajebiste. Ale myślę, że...
Is someone injured?
Ile kombinacji ciekawych. Dobra, to jest dobry start, to jest dobry start, moi drodzy. To jest bardzo dobry start.
Put this apple on your head.
Chyba jednak skuszę się na to, by zrobić coś takiego.
Right away.
Nie uleczę jej jeszcze, on nie ma jak jej zabić. Ewentualnie ma jak silensować, ale nie ma jak jej zabić. A w takim przypadku dobierzemy dwie karty i wleczymy się na maksa.
Reporting for duty.
Okej, wymienimy się oczywiście. To jest agresywny paladyn? Nie wiem, nie mam pojęcia. Kolejny Well-Chosen.
Right away.
Piszę do widzów, że mam live'a, a ten pisze jeszcze raz. Poszła won! Z mojej listy znajomych. Dziękuję za dwie karty. Zera, przyjemnie. Dobra, jest zajebiście. Mamy kolejną kleryczkę. Kolejny Well-Chosen. Jest zajebiście. Zajebiście, naprawdę jest zajebiście. To jest bardzo dobry start. Equality. Oh. A to już nie jest tak zajebiste.
Reporting for duty.
Wciąż jednak nie mam zamiaru tracić tych kart.
Right away. Is someone injured?
W sumie powinienem Blademasterowi dać to, bo jeżeli on by go silensował, to by nagle się zmienił w 4 na 7. Ale może nie ma sensu. O nie. O. To boli. O jak boli, o jak boli, o jak boli. Niestety. Dobra, no. Wciąż dobieramy karty. Nie powstrzymujemy się, dobieramy.
Right away.
Uuu, Light of the Naaru. Dobra. Jest przyparty odrobinę do muru. Może zabić mi ją, żebym nie dobierał kart. Raczej będzie się chciał skupić na Blade Master. Okej, nie chcę, żebym miał dobór kart. Doboru kart, spoko. W jakiejkolwiek wymianie możemy wymienić się i ustrzelić Light of the Naaru.
Is this the fishing tournament?
Kurwa. Chłe, Blood Knight, dobrze wiedzieć.
Your turn to bleed!
Wiecie co?
Your turn to bleed! Your turn to bleed!
Zrobię coś takiego. Zagram po prostu agresywnie. Mamy Light of the Naaru, jeżeli podejdzie na Małchena, możemy go po prostu dobić. Mamy niewidzialne miniony. AOE zaboli, ponieważ zabije nam tego, wymieni się. Okej. Wciąż, niedługo będzie zera, to też jest dobre. A on chyba w tym deku nie ma silence'ów. Paladyn ogólnie nie ma silence'ów, ewentualnie sówka. Ale on chyba w tym deku nie ma, albo mu po prostu nie podeszło, ale wątpię. Raczej nie ma, to nie jest jakiś kontrolny. Chociaż w sumie to może być kontrolny. Tuskar Jouster to w sumie jest bardzo...
Put this apple on your head.
Bo może być kontrolny deck. Cockhammer, okej. Czemu on najpierw nie wyrzucił Cockhammeru, żeby mieć pewność? No dobra, ma niefajną wymianę. Okej. Nie wykorzystał jej. U, Ragnaros the Fire Lord. No niestety to trochę boli.
The damned stand ready.
Zrobimy sobie Light of the Naaru. Wyleczymy go na maksa. Ósma tura Ragnaros, dziewiąta tura Yzera. Mamy place'y na kolejną turę. Może się wymienić Cockhammerem, tak. I to na pewno zrobi. Może się wymienić z Dark Cultystą, tego raczej nie zrobi. Z prostego powodu, jakim jest to, że nasz przyjaciel dostanie buffa. Chyba że ma kolejne quality. Line of Hands. Okej, nic nie wystawił. I dał nam jej dodatkowy atak. Powinien najpierw się wymienić, potem dobrać karty, ale zapomniał o tym, że on się wyleczy, więc hehehe. Chyba że Knife Jugglerem się wymieni. Chyba będzie musiał, bo wiadomo, za mało życia. Jest wszystko okej. Nic nie wstawił na pole gry. Te 8 życia jest kompletnie nieistotne. 7 obrażeń, czyli mam 50% szans, że go zabijemy Ragnarosem. Oczywiście mam zamiar wykorzystać. By fire be purged. Hop, hop. Albo trafi w miniona, albo trafi w twarz i wygrywamy. Zaryzykuję. Niestety. Co prawda mógłbym się tak wymienić i zostawić mu 3 życia, ale... Pewne 3 życia, ale nie, ja chciałem postawić na ryzyko. Niestety. Niestety. Nie opłaciło się.
I've got the beast in my sight.
Au!
Boli? Dalej go zabijamy. Jeżeli nic nie zrobi z naszymi minionami, bądź się nie wyleczy jeszcze bardziej. GG. GG well played. Ej, ten deck naprawdę dobrze działa. Znaczy dobra, to jest jeszcze dziewiąta ranga, nie? Wygrywać na dziewiątej randze to jeszcze nie jest problem. Okej? Ale wciąż, sprawdza się naprawdę ładnie. Jestem dumny z tego decku. Na ten moment się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To by było na tyle. Do kolejnego odcinka, który będzie jutro. Czy z tego deku? Nie wiem. Chcę wbić piątą rangę, więc prawdopodobnie jeszcze pograłem trochę tym deckiem, bo mi się bardzo przyjemnie gra. Mam nadzieję, że wam się przyjemnie ogląda. Deck jest coś całkiem ciekawy, myślę. No nie wiem, napiszcie, jak wam się podoba ten deck, czy chcecie go oglądać, czy może stwierdzicie, że jest chujowy, no. Wbrew pozorom, ja czytam wszystkie komentarze, co nie? Może nie na wszystkie odpowiadam, ale czytam, na pewno. Znaczy, na pewno odpowiadam na komentarze te, gdzie na przykład widz się mnie pyta o coś, a na przykład inny widz nie odpowiedział. Inaczej, odpowiadam na wszystkie pytania widzów, normalne pytania widzów. Chyba że jakiś widz inny odpisał mu na to pytanie. Dobrze, to wtedy po prostu to ignoruję, bo skoro ktoś coś odpisał, to czemu ja miałbym to robić? To znaczy, skoro ktoś udzielił odpowiedzi, to czemu ja miałbym to również robić? No bo nie wiem czemu. No dobra, do następnego odcinka, trzymajcie się, dziękuję za oglądanie, pa pa.